Moi drodzy, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj będziemy szli do galerii z Ibrahimem, robili ostatnie zakupy przed naszym wyjazdem do Polski, więc zapraszam Was na dzisiejszy vlog. Już po zakupach. Ile mamy toreb? Dwie torby, nie? I poszedł war.
3.
Kadar.
Kaldır havaya.
<laughs> Jedna. I takie trzy mamy. I ten, pokażę wam w domu, co kupiliśmy. Mój mąż to jest skarb, <laughs> muszę powiedzieć, jak wybieraliśmy ubrania i takie, i takie. Przymierzałam. Później mówiłam, a to może sobie wybrałam, odkładałam to, co mi się podobało na krzesło i to, co Ibrahim mówił, że jest ładne. No i potem mówię, a to wszystko bierzemy, <laughs> co żeśmy wybrali. A tego tyle jest. I teraz też te bardzo ubrania podrożały. Jak przyjechałam do Turcji 3 lata temu, ceny były o wiele niższe niż teraz. Inflacja naprawdę w Turcji jest ogromna. No to będziemy się zbierać powoli i idziemy do domu. I wtedy pokażę wam te ubrania, które kupiliśmy. No jesteśmy w domu. Wieczór jest, taki bałagan tutaj, bo będziemy pakować walizkę. I to są właśnie te wszystkie rzeczy, które kupiliśmy. To na wierzchu to widać. To takie coś płaszczopodobne. Jak przymierzyłam, to takie fajne, takie milusie, tylko tu trochę takie odkryte, jak się zakłada, to tak tutaj z przodu tak trochę odkryte jest, więc to będzie chyba na taką bardzo zimową pogodę, no to nie na taką polską zimę. W której w Turcji to dobrze, to założyć można, ale na polską zimę to nie bardzo. To jeszcze inne rzeczy, to będę chyba tak może pokazywać. Może tak będzie może lepiej, żeby wam zobaczyć wszystko. Bardzo dużo jest tych ubrań. Ja bardzo lubię chodzić na zakupy, ja bym mogła ubrania kupować codziennie, a też tak często nie kupuję. Tak ogólnie to ubrania kupuję latem i no zimą, na te zimowe. A też w Turcji nie potrzebuję tak dużo zimowych ubrań, dlatego że i tak zwykle w domu jestem. To rozpinane jest chyba. Nie, tak, to takie. Jestem w domu zwykle zimą. Czasami no, na spacer tylko wychodzę czy tam gdzieś i nie potrzebuję aż tylu ubrań, no ale w Polsce, no to wiadomo, zima jaka, No to trzeba... Teraz może niepotrzebnie to wszystko ściągałam, bo trochę narobiłam bałaganu chyba. Mam nadzieję, że się to wszystko nie pomiesza. No, może już lepiej... Już prawie wszystko ściągnęłam, prawie wszystko tutaj chyba widać, co tu jest. I to jest właśnie dobre, że kupowaliśmy spodnie i takie tuniki czy te swetry tego samego koloru, to od razu będę miała komplety ubrań i nie będę musiała tak się zastanawiać, czy ten kolor, jaki to kolor, czy pasuje do siebie kolor spodni, kolor swetra czy tuniki, tylko wszystko będę miała poukładane i w tym samym kolorze, więc będzie mi łatwiej, będę miała ładne ubrania. Bardzo jestem zadowolona z tych zakupów. Chciałam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że wiele osób <clears throat> martwi się o mnie, dlatego że się im wydaje, że jeżeli ja jadę z Mikusiem sama do Polski, to na pewno rozwodzę się z Ibrahimem, na pewno on mnie zostawi i w ogóle to będzie już koniec. Dlatego, że są takie osoby, które nie mogą sobie wyobrazić, dlaczego jadę sama i jak Ibrahim mógł na to pozwolić, że jego niewidoma żona jedzie sama z dwuletnim dzieckiem do Polski. Ja chciałam do Polski pojechać, bo chciałam trochę odpocząć, tęsknię za Polską, chciałabym przeżyć jeszcze raz polskie święta. A też taki powód jest, że no nie do końca rozumiem się z teściową, potrzebuję trochę odpocząć. I mój mąż to rozumie, że mam taką potrzebę i dlatego zgodził się, żebym pojechała sama, bo on teraz pracuje i nie może jechać ze mną. Jestem z koleżanką Martą, którą na pewno poznacie, bo umówiłyśmy się, że będziemy nagrywały filmiki. Więc ja się z tą Martą, moją taką przyjaciółką, koleżanką bardzo dobrą, umówiłam, że będę u niej mieszkać. Będę jej dawała połowę na czynsz. No i dam oczywiście Mikusia do żłobka. No i jakoś tam sobie to życie tymczasowo w Polsce ułożę. Oczywiście to nie jest tak, że my się rozstajemy i że ja na zawsze wyjeżdżam, tylko no chyba to będą 2 miesiące, a później pojedziemy z Ibrahimem do Piły, bo tam chcemy kupić mieszkanie, a zamierzamy kupić je w lutym. I to jest tak właśnie z tego powodu, to jest taka cała prawda o tym wyjeździe. I no nie wiem, chyba dużo są takie osoby, które nie wierzą w to, że dam sobie radę i mówią mi, że to nie jest dobry pomysł, żebym jechała, ale ja mam zaplanowane wszystko. Zamierzam albo poprosić z opieki społecznej o asystenta, albo z fundacji o jakieś osoby, które mogłyby do mnie przychodzić ze 2 razy w tygodniu i pomóc mi myć Mikusiowi głowę, albo jakieś takie ważne rzeczy robić. Jest Marta, u której będę mieszkać, która też powiedziała, ona jest słabowidząca, no ale trochę widzi.
I też powiedziała, że co będzie mogła, to mi pomoże. Ja sama jestem samodzielna, więc dużo rzeczy umiem sama zrobić. Tylko to potrzebuję kogoś do mycia głowy Mikusiowi. No i muszę nauczyć się drogi na przystanek, do tego żłobka, do którego chcę go dać, do sklepu, tak żebym była sama niezależna. Ale jeżeli dałabym Mikusia do żłobka, to miałabym kilka godzin wolnych i w tym czasie miałabym możliwość, żeby nauczyć się drogi dokądś, żeby coś załatwić. Mikuś, on zwykle siedzi sam w domu i taki jest dzikus niestety. Mieliśmy gości kilka dni temu, to on nie chciał do nich podejść i płakał. Więc ja bym też chciała, żeby on bardziej z dziećmi spędzał trochę czasu. No i jak mamy kupić to mieszkanie w Pile, no to dla mnie też byłoby dobre, żebym pobyła trochę w tej Warszawie, gdzie mam znajomych, troszkę spróbowała wyjść sama gdzieś z Mikusiem, pójść z nim gdzieś, tak żebym potem będę w Pile i to będzie miasto, gdzie ja nie mam zbyt wielu znajomych, znam tylko troszeczkę, może ze dwie osoby i nagle bym została sama i co tu zrobić, bym nie wiedziała. Byłoby mi na pewno trudniej, więc może lepiej, żebym ten pierwszy krok zrobiła w Warszawie. Tak mi się wydaje. Więc nie wiem, co wy sobie <laughs> myślicie na ten temat. Piszcie komentarze. I zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy. Mam nadzieję, że ten filmik będzie Wam się podobał i kolejne, które będę nagrywała także. Teraz postaram się poodkładać te wszystkie ubrania ładnie. Musimy dzisiaj spakować walizkę, bo jutro jadę. Trochę powiem Wam, że się boję się, jak to będzie na lotnisku, bo poprosiłam taką jeszcze moją, taką wolontariuszkę, która mi pomagała kiedyś w przeszłości, jak jeszcze mieszkałam w Polsce, żeby mi kupiła takie szelki i będę Mikusia mojego na tych szelkach wprowadzała, żeby mi nie uciekł. Na pewno wiecie, o jakie szelki mam na myśli. Takie, że się dziecko trzyma i ono myśli, może sobie troszkę odbiec i jemu się wydaje, że ono samo idzie, a jakby cały czas jest trzymane. Więc takie chciałabym używać, żebyśmy sobie z Mikusiem mogli sami wychodzić. Poprosiłam ją, żeby mi kupiła. Ta Agnieszka wysłała je nam adres Marty, więc one już na mnie czekają. Marta jest zwykle w domu, to powiedziała, że będziemy mogły razem gdzieś wychodzić i ona mi tam różne rzeczy pokaże, gdzieś będziemy mogły pójść, ona mi drogi gdzieś tam nauczy też. No i myślę, że to takie tymczasowe rozwiązanie, że no nie jest złe. Ani nawet niektórzy mi mówią, że to jest niebezpieczne dla Mikusia, żeby lecieć samolotem z nim, ale przecież ludzie latają z dziećmi samolotem zimą i nic tym dzieciom się złego nie dzieje.
No, a powiem wam, że takie naprawdę jestem bardzo zestresowana, boję się tego lotu, jak sobie z tym Mikusiem poradzę, bo on jest taki mały, mój chłopczyk kochany, ufa mi. Nie chciałabym, żeby przydarzyło mu się coś złego. I takie mówienie, że się nie uda, że to jest głupi pomysł i to tak działa na mnie też demotywująco. Rozumiecie na pewno. Dlatego taki mam dzisiaj humor taki średni. I też Ibrahima, wiecie, kocham, nie? Będzie mi przykro, że no, musimy się na jakiś czas rozstać. Mimo to, że a z drugiej strony czuję się podekscytowana tym wyjazdem, bo tęsknię za znajomymi, za Warszawą, za siostrami z Piwnej, z tymi siostrami zakonnymi, u których mieszkałam. Tak pomyślałam sobie, że może na święta, jeżeli jeszcze będę do Bożego Narodzenia w Polsce, to bym poszła do nich na święta. No i wiecie, a poza tym Ibrahim też powiedział mi, że jak nie będę chciała być w Polsce, będę wolała wrócić, to on w każdej chwili kupi mi bilet. I nawet teraz, jak mówiłam, że się boję albo było mi jakoś tak smutno, to Ibrahim pytał mnie, czy mi bilety cofnąć, no jakby go odwołać ten lot i że może bym została. Są mi się naprawdę takie podejrzenia, że my się na pewno rozwodzimy i że Ibrahim to chce się mnie pozbyć, to mi się wydają takie bezpodstawne. Dobrze, na tyle może mojego gadania. Do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że jakoś tych subskrypcji przybędzie, że proszę Was, moi kochani, udostępniajcie mnie, jeżeli chcielibyście, żeby mój kanał się rozwijał i sami subskrybujcie, polubiajcie, bo wtedy więcej będzie mnie YouTube wyświetlał i może niedługo dojdę do 5000 subskrypcji. Więc do zobaczenia, pa pa!